Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Czas na finałowy konkurs letniego Grand Prix w skokach narciarskich, konkurs duetów. I wpadłem na dość ciekawy pomysł, że tym razem to nie ja będę skakał, tylko zobaczymy skoki Polaków w symulacji. Jak się spiszą, to się okaże. Na reprezentować nas będzie Jakub Wolny i Dawid Kubacki. Który z nich skoczy lepiej? Który z nich da nam więcej punktów? Przekonamy się już niedługo. Zapraszam Was do zostawienia subskrypcji, łapki do góry i dzwoneczka, nie przegapić kolejnych filmów. My jako pierwszy skok zobaczymy skok Erika Karpiasa, reprezentant Słowacji. Jest aktualnie chyba najsłabszym skoczkiem w staw takich skaczących w miarę regularnie w zawodach, bo nie mówię tutaj o Łotyszach, co się pojawili po raz pierwszy od chyba e, Lahti dwa tysiące siedemnaście na Fiskapie. Teraz Erik Karpias sto dziewiętnaście metrów, bardzo dobry skok Słowaka. Oczywiście pod względem jego możliwości, bo jednak belka wysoka, dobry wiatr. Ciężko by taka próba dawała na przykład Bedirowi radość w takich warunkach, bo on jest dużo lepszym skoczkiem, jeśli chodzi o poziom. A my teraz zobaczmy skok Jakuba Wolnego na prowadzeniu Norwegowie, jak skoczy Kuba. Kuba jest typem lotnika, ma wiatr pod narty, powinien to wykorzystać na tej skoczni. Oczywiście na razie to skocznia dość pechowa, bo jednak w dwa tysiące czternastym roku zerwane więzadła, teraz problem w locie, ale teraz Kuba przeskakuje tą skocznię, jak on to ląduje, sto czterdzieści dziewięć metrów, genialne noty i obejmujemy prowadzenie po pierwszej grupie. Znaczy są jeszcze Austriacy, tylko czy Jan Herl skoczy dalej? Przekonamy się już za chwilę? Nie, przeciętny skok Jana Herla, oczywiście nie jest zły. Niespodzianki in minus, Rennika i dalej Ryo Kobayashi pewnie trochę pociągnie. In plus na pewno Kazachstan i dlatego to skok Danila Wasiliewa zobaczymy w drugiej grupie. Reprezentant Kazachstanu prezentował to lato przeciętną dyspozycję, punktował czasem, jednak jego możliwości są znacznie większe. Jak skoczy teraz Kazach? Bardzo dobre wyjście z progu, bardzo wysoka sylwetka i daleki skok Danila Wasiliewa. sto czterdzieści osiem metrów, przeskakuje wszystkich Kazach. To już można mówić le- o lekkiej sensacji. I teraz zobaczmy skok Dawida Kubackiego. Czy Dawid skoczy podobnie jak Kuba? Czy zawalczymy o zwycięstwo? Przekonamy się już za chwilę. Piąta nota aktualnie. Znaczy nie, na pewno jesteśmy dalej. To zbyt ciekawa rywalizacja, by jeden skok miał dać nam awans. Dawid Kubacki bardzo agresywnie w locie. Co to da? Przekracza punkt H S i przekracza sto czterdziesty piąty metr. sto czterdzieści osiem i pół metra byłby to nowy rekord skoczni. cztery noty dwadzieścia, jedna nota dziewiętnaście i pół od Niemca niestety. Tak, to bardzo udana pierwsza seria Polaków. Jesteśmy w dwóch naszych w top trzy by było. A jak wygląda ogólnie sytuacja? Nasza przewaga jest dość duża nad Norwegią. Czwarte miejsce Kazachstanu. Odpada Ukraina, Turcja, Rumunia, Słowacja i Czechy.
W drugiej rundzie zobaczmy skok Francesco Cecona. Włosi mają na pewno bardzo udane lato. Alex Insa ostatecznie poza podium letniego Grand Prix. Niestety jeden punkt. On już był na dekoracji i nagle go cofnęli. Szkoda. A jak skoczy teraz Francesco Cecon, aktualnie numer dwa w włoskiej kadrze? Bo Andrea Kampregger jest bardziej tym numerem trzy. Przeskakuje H S obiektu sto czterdzieści sześć metrów, trzy punkty odjęte. Druga nota. Włosi wracają do walki o top osiem. Brawo. Mogą być z siebie bez wątpienia zadowoleni. I teraz Jakub Wolny. Czy powtórzy skok z pierwszej serii Kuba? Tam sto czterdzieści dziewięć metrów. Potrzebuje dobrego skoku. Nie musi być rzeczywiście tak rewelacyjnie, a my chcemy, bo trzeba trzy mocne próby każdy z naszych musi oddać. Jakub Wolny. Piękna sylwetka w locie i przekracza H S pod sto pięćdziesiąty metr. sto czterdzieści dziewięć znowu. Brawo Kuba, najwyższa nota aktualnie. Raczej wszyscy są z niego zadowoleni. My, jako ostatni skok w drugiej serii, skoczka spoza Polski, zobaczymy lot Simona Ammanna. Simon Ammann skoczył sto dwadzieścia siedem metrów wczoraj w konkursie indywidualnym. Mógł być z siebie w miarę zadowolony, bo to nie był zły skok. Ostatecznie jednak miał dużo odjętych punktów, przez to dopiero czwarta dziesiątka. Jak skoczy teraz Simon? Słaba pierwsza próba. Teraz za to sto czterdzieści sześć siedem metrów? Nie, sto czterdzieści dziewięć, bardzo wysokie noty. I na pewno poprawa i jakaś tam nadzieja wśród Szwajcarów na top osiem. Oczywiście mało, bo jednak w pierwszej serii sporo z nimi zawalił. I teraz Dawid Kubacki, zamykamy drugą serię. sto trzy, nie wiem, na pewno jest sto cztery i pół, chociaż po tak dobrych skokach Kuby i Dawida to jest możliwe. Dawid Kubacki, mistrz świata z Seefeld. Nie obronił tego tytułu, dwukrotnie czwarty w Pucharze Świata, przeskakuje sto czterdziesty siódmy, ósmy metr. sto czterdzieści sześć i pół jednak. Dwa punkty odjęte, ale najwyższa nota w tym konkursie. Brawo dla Dawida. Dawid i Kuba skoczyli reszcie stawki. W rundzie finałowej są jednak Szwajcarzy. Nie ma Słoweńców, nie ma Finów, nie ma Kazachów i nie ma Francuzów. A my zmierzamy wielkim truchtem po zwycięstwo w tym konkursie. Ale w międzyczasie zobaczmy skok Jana Herla. Dwie dobre próby, sto czterdzieści pięć, sto czterdzieści cztery metry. Austriaka, jak będzie teraz? Stać go na dużo. Musi wkroczyć do walki o Puchar Narodów dla Austrii. Jan Herl, bardzo wysoka sylwetka w locie, ponad sto pięćdziesiąt metrów. sto pięćdziesiąt trzy i pół, ale na notach stracił masę punktów. Gdy wylądował telemarkiem, to kto wie, czy Austriacy by się do nas znacząco nie zbliżyli.
Teraz Kuba Wolny dwa razy sto czterdzieści dziewięć metrów. A jak będzie za trzecim razem? Przekonamy się już za chwilę. Na razie Polacy bezbłędni. Jakub Wolny, mistrz świata juniorów dwa tysiące czternaście. Tutaj zerwał więzadła krzyżowe, później w tym roku problem w locie. Teraz sto czterdzieści trzy, cztery, sto czterdzieści siedem metrów, niskie noty, ale tylko sześćdziesiąt odjęte, więc Kuba może powiedzieć, że wykonał swoje zadanie perfekcyjnie i robi wielki krok w kierunku naszego zwycięstwa. Przed ostatnią rundą skoków raczej zwycięstwo Polski pewne, o podium walczą Niemcy, Norwegowie, Austriacy. Również ciekawa walka o piąte miejsce. Stany Zjednoczone, Włochy, Japończycy. Szwajcarzy raczej zamkną stawkę, tak, Simon Ammann nie robi jakiegoś wow. Teraz State France. sto czterdzieści jeden metrów, reprezentanta Stanów Zjednoczonych Ryoyu Kobayashi. sto czterdzieści dziewięć, raczej będzie ciężko Aleksowi Insamowi to przeskoczyć. No tak, ale sto czterdzieści sześć i pół metra, bardzo dobry skok Włocha. Naprawdę ten konkurs jest na bardzo wysokim poziomie. Ale teraz został top cztery Daniel Chofeng, reprezentant Austrii. Czy pokaże swoje umiejętności pełne w tym skoku? Zwycięzca Wiesenbach. Drugi konkurs już ciut słabszy. W Klingenthal nie było aż tak rewelacyjnie. Jak skoczy teraz? Kolejny skok ponad sto pięćdziesiąty metr. sto pięćdziesiąt jeden i pół, niskie noty niestety. Tutaj było coś bardzo ciężko wylądować. Ponad sto pięćdziesiąt. Tutaj świadczy o tym, że rekord sto czterdzieści osiem. Oczywiście skoki sto czterdzieści pięć metrów nie sprawiają aż takiego dużego problemu jak na innych obiektach, ale mimo wszystko to jest wymagające. Ale teraz Robert Johansson, żeby na podium sto czterdzieści osiem metrów, ciężko będzie o to Norwegowi, bo jednak oczywiście wczoraj rewelacyjny konkurs, ale w takiej formie to Norweg nie jest, ale teraz bardzo wysokie noszenie, a czy starczy tego noszenia? Nie wiem, ładny lot, wylądowany pięknym telemarkiem, sto czterdzieści dziewięć metrów, tylko punkt odjęty, ale i Norwegowie obejmują prowadzenie. Ta słaba tylko, to słabe odjęcie za wiatr zdecydowało. I teraz Andreas Wellinger, reprezentant Niemiec, Niemcy u siebie walczą o drugie miejsce. Bo Polacy raczej nie do prześcignięcia. sto czterdzieści siedem i pół potrzebuje Wellinger, by wyprowadzić Niemców na prowadzenie przed Norwegów. Andy Wellinger, niska sylwetka w locie, ale złapał tego noszenia i przekracza sto pięćdziesiąty metr. sto pięćdziesiąt trzy, cztery punkty odjęte, ale Niemcy nie będą na podium. Zabrakło na pewno i telemarku w wykonaniu Andiego. Tak? No pewnie tak. Wtedy by byli nad Austriakami. Czy Norwegów wyprzedzili? Raczej nie, ale teraz. Czy Polacy przypieczętują swoje zwycięstwo? Dawid Kubacki. Mistrz świata z Eiffel, dwukrotny czwarty w Pucharze Świata, zwycięzca. E, nie wygrał tytułu, ale w turnieju czterech skoczni dwa tysiące dwudziestego. Dawid Kubacki nisko, ale przekracza sto czterdziesty piąty metr i przypieczętuje nasze zwycięstwo. Oby to był zwiastun bardzo dobrej zimy w wykonaniu naszych i całe to letnie Grand Prix, które było przeciętne. Oczywiście ze zwycięstwem Pawła Wąska.
Było okraszone jakimś tam pozytywem, czyli solidną zimą. Wygrywamy. Nasz duet pokazał się dzisiaj z rewelacyjnej strony. Więc czas już za niedługo na zimę. Dziękuję wam za wszystkie wyświetlenia. Jeśli ktoś nie subskrybuje, zachęcam, żeby zasubskrybował. I widzimy się niedługo. I napiszcie, czy pasowałby wam taki format zawodów, że na przykład skaczą bot za Polaków, czy coś tego typu. Bo ja nie wiem, zwycięzcą tutaj Alex Zniszczoł, niestety jednego punktu zabrakło do podium Stefan Kraft. Nie wiem, czy miał takiej samej ilości punktów w rzeczywistości, a to mu chyba dał drugie miejsce. Chociaż nie wiem. E, tak, bo Mariusz Lindvik skoczył na trzecie. Stefan Kraft chyba takie samo lato. Polacy. Olek Zniszczoł, Kamil Stoch, Maciej Kot. Tutaj dobro w rzeczywistości był Jakub Wolny, Dawid Kubacki i Paweł Wąsek najwyżej. Czyli ktoś taki niespodziewanie nisko Graner, to nie można tutaj patrzeć na zawodników nisko w klasyfikacji, bo jednak to inaczej wygląda. Jednak wygrywają Austriacy. Gdyby Niemcy ich prześcignęli, to raczej by nic nie dało. Chociaż dwadzieścia pięć punktów, najprawdopodobniej tak. Andreas Wellinger. Gdybyś wyglądał telemarkiem, byśmy wygrali Puchar Narodów. A wy byście skoczyli sobie na trzecie miejsce. Tak żeś to zawalił wszystkim. Więc przypominam subskrypcję do góry i cześć, do zimy!